Teraz patrzcie uważnie, co się dzieje. Farmer robi cyk. Enter. Voila. I gdzie jesteśmy, proszę Państwa? W kurniku. Deko uprzątnęliśmy. I już właściwie można wrzucić tutaj kury. Tylko tutaj jeszcze, ale to i tak nie w pierwszy dzień jak będą kury, bo muszą parę dni w tym kurniku pobyć. Ale po paru dniach będą już tutaj drzwiczki i tutaj na wybieg, gdzie były króliki w tamtym roku. To będzie dla kurek. Tutaj tylko jeszcze siatkę podwyższę z prawej strony i powinno być ok. I to będzie do odchowu dla niosek. Nie wiem, jakie kupię, w jakim wieku, ale tak z miesiąc mogą tutaj spokojnie być. Wcześniej broilery i tak tutaj nie będą, dopiero w maju będą tutaj broilery najwyżej. Więc nawet i 2 miesiące mógłbym tutaj je trzymać. Nie, Abi? Dobrze mówię? No, wszystko pod kontrolą, kurde. Także tutaj jest gotowe. Lecimy dalej. Z foliaka nici dzisiaj wyszły, bo folia była za droga. 16 zł, gdzie przez internet z dostawą około 10 zł chyba metr bieżący. Więc wychodziło mi około 60 zł zaoszczędzone. A różnica taka, że nie dzisiaj dostanę folię, a <clears throat> najpóźniej chyba we wtorek. Mniejsza o to. 6 dych zawsze się przyda. Czyż nie? Czy tak? Także tylko tutaj zrobiłem ten kawałek i tutaj już jest wpasowane okno. Także kurde. Wszystko jest już pod wymiar zrobione z tej strony, tylko folię zrobić i elegancko będzie. Także z foliaka to na dzisiaj tylko tyle, ale coś innego jeszcze się ogarnęło. Teraz patrzcie uważnie, co się dzieje. Farmer robi cyk, enter, voila. A tutaj co? Czyż to jest siano? Nie, to jest kurde słoma. Widzicie, się dorobiłem słomy. Przywlekliśmy z podwórka. <laughs> Belę tutaj daliśmy na górę, jakoś się trzyma jeszcze. Raczej nie spadnie, kurde, ale no, jakoś weszła. A na jej miejsce wsadziliśmy belę, którą już rozpięliśmy, bo było trzeba wrzucić. A tu się doczekały i kury, kurde. Od razu lepiej. Jest inne ten, na innej częstotliwości teraz gdaczą, tak się przysłuchajcie.
Wszystko gra, nie? Od razu inaczej. Też to słyszę. O, no było trochę roboty, nie powiem, no ale widzicie, jak się nie jest samemu, to kurde to idzie. O, żaróweczka i elegancko, zobaczcie. Teraz możemy o północy wpaść i tutaj kurde z królikami pogadać sobie. Wszystko elegancko. Teraz to tak. Ja tu was wszystkich chyba obsłużyłem, nie? Także na dzisiaj chyba wam wystarczy. Wodę mają, wszystko jest. Siano mają, mają. Dobrze jest. Co tam, księżniczko? Nic. Tak myślałem. Tutaj zboża im dosypałem. Te młode fajnie zboże chłoną. Tobie dam. Zaczęła wyciągać, kurczę, ale to i lepiej, bo młode. Przynajmniej coś mają z życia. Coś tam spadnie. Ja im nie daję już nic. Bo im więcej się daje, tym więcej w klatce zostaje. Królik musi się nauczyć, żeby jeść to, co ma, a nie to, co sobie lubi w dany dzień. Też zauważyliście na pewno, jak karmicie króliki tak samo, to niektóre wybierają, że jedne jedzą to lepiej, a inne coś innego lepiej. Tak ja mam na przykład z tymi samiczkami dwiema, jedna, tamta nie lubi jabłek i to, co u niej zostaje codziennie, jak dam jabłko po jabłku, u niej zostanie jabłko, to na drugi dzień daję jej, ona dwa zje, a tamta żadnego. Siostrzyczki. Króliki tak mają. Jeden zje dwa ziemniaki, drugi nie zje ziemniaka albo zje jednego. Jeden zje chleb, inny nie ruszy chleba. Jeden chłonie zboże, a drugi zboże je ostatnie. Także tak to jest, kurczę. No cóż, ja wam więcej mogę pokazać. Jak tam terrorysta? Nie gwiazdorzysz? Chodź się pokaż, ty to lubisz wyjść na pokaz. O, siostrzyczkę twoją widziałem, to kurde większa. Trzeba gonić, ale i tak już kurde, o, kręgosłupa praktycznie nie czuć. No, nabrał mięcha, bardzo dobrze. Jeszcze wyjdzie. Wyjdzie na prostą z masą, samiczkę dostanie. Pożyje sobie.
Bardzo łaskawy samczyk. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Uciekaj. A tobie dam w sumie ziemniaczkę. Trzymaj. No ty to lubisz takie rzeczy, masz. Patrzę, czy nic innego mu nie dam. <laughs> Nie dam. Skurczybyku. Łasuchu. Dobrze jest. Wszystkie wszystko mają. Chcesz ziemniaczka? Masz. Siano jest. No i dobrze. No to tyle z dzisiejszych akcji. A jutro zaraz wrócę do domu, sobie sprawdzę w internecie, jak tam z kurakami, z nioskami młodymi, gdzie i za ile można dostać od ręki. I być może wyjdzie tak, że jutro pojadę i z 40 wezmę. Ale to zobaczę, jak wyjdzie. Coś jeszcze do przekazania? No, folia będzie w następnym tygodniu, więc z folią w następnym tygodniu wystartujemy. No, a robić jest co. Także na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie, łapkowanie, komentowanie. Dzięki za subskrypcję. Trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie. Piona!
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.